Płyń, a nie wróć, że mi z żalem od tych laurów tam różowych, gdzie Tas śpiewał Jeruzalem i od moich dni laurowych. O, po skarby cię wysłałem. Cóż, gdy wrócisz mi z tęsknotą, wiem to, ale proszę o to. Niech zapłaczę, że płakałem. Pod latyńskich żagli cieniem myśli moja, płyń z aniołem. Płyń, jak kiedyś ja płynąłem. Za wspomnieniem płyń wspomnieniem.
Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro, mieszała mi się w oczach z klawiaturą z słoniowej kości.
Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno i panie.
A ludzie mówią i mówią uczenie, że to nie łzy są, ale że kamienie i że nikt na nie nie czeka.